Pan Jezus siedzi w otoczeniu dzieci, bo bardzo je kocha. Lubi, gdy dzieci przychodzą do Niego. Popatrz na obrazek. Pan Jezus głaszcze je po głowach, tuli do siebie i rozmawia z nimi. Kiedyś uczniowie odpędzali dzieci od Pana Jezusa. Myśleli, że Pan Jezus nie ma czasu dla dzieci, a Pan Jezus ku ich zdziwieniu zabronił im to robić. Dla dzieci zawsze ma czas i bardzo lubi je mieć przy sobie, bo je kocha i chce, by zawsze z Nim były. Kto przyszedł do Pana Jezusa? Kogo Pan Jezus bardzo kocha? Czy wiem o tym, że mnie również Pan Jezus bardzo, ale to bardzo kocha? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.